Słyszycie? Ja wiem, że to nie na temat, ale ja mam ptaka w kominie. Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie i zapraszam Was na otwarcie open box kolejnego pudełeczka Look Fantastic. Jest to moje drugie pudełeczko. Postanowiłam przez najbliższe kilka miesięcy jeszcze posubskrybować i sprawdzić, czy będą fajne, czy nie będą fajne. Jak pamiętacie, pierwszym pudełkiem byłam zachwycona. Słuchajcie, drugie pudełeczko przychodzi do nas, jest to wersja Eli, w takim czarnym, ładnym, zgrabnym pudełeczku. Przychodzi również do nas z gazetką. Szczerze mówiąc, więcej tu jest reklam niż treści, ale zawsze to można przejrzeć. Otwieramy magiczne pudełeczko. Ja oczywiście już nie mogłam wytrzymać, więc otworzyłam i pogrzebałam w pudełeczku. W pudełeczku jak zwykle mamy gazetkę, która nam objaśnia co do czego, po co i na co. Następnie zaglądamy, przepiękna różowa bibułka. I co znajduje się w naszym pudełku? Albo znajdowało. Wracaj. Bardzo chciało wyjść, no to przedstawimy to jako pierwsze. Słuchajcie, Redken, tak to się chyba czyta. I to jest maseczka do włosów. Niech no sięgnę tutaj po wsparcie gazetkowe. Otwórz się magiczne. Ja pierdzielę, zobaczcie jakie kreski. No kto w takich kreskach wygląda dobrze? Chyba nikt. Więc tak, słuchajcie, jest to maseczka, która jest stosowana w salonach fryzjerskich dla włosów, które potrzebują uwagi. Jest to maseczka rozgrzewająca, czyli najpierw rozgrzeje nasze włosy i w magiczny sposób zostawi jej piękne, delikatne i nawilżone, pozbawione tego, co ja mam wiecznie, fiza. Maseczka wygląda w ten sposób, jest jej 25 ml. Bardzo chętnie ją, chyba do góry nogami, albo i nie. Rozgrzewająca maseczka do włosów. Jedyny problem, jaki jest w tej maseczce, to jest to, że ją się nakłada przed myciem włosów. Ja generalnie jak mam czas, żeby umyć włosy, to jest czas pomiędzy tym, jak Rafał wychodzi do pracy, więc to jest taka dzida do łazienki i lecę szybko umyć włosy, żeby jak człowiek wyglądać. No ale już za drzwiami słyszę pukanie, stukanie, wyjdziesz już, już, ile można włosy myć. Dobra, słuchajcie, kolejną rzeczą, którą mamy w pudełeczku, jest maska Pod oczy. Maseczka wygląda w ten sposób i z tego co widzę są to płatki, takie te co zakładamy, nakładamy pod oczy, trzymamy je 10-15 minut. Firma Star Skin. Maseczka pod oczy. No, wiecie co, mam tych maseczek pod oczy 100 tysięcy, ale jakoś nigdy jeszcze ani jednej nie zużyłam, bo tak naprawdę jak robię sobie maseczkę, to dziabię sobie maseczkę na cały twarz i wtedy też jest pod oczami, nie? A tak samo tylko pod oczy to by mi się nie chciało, bo co zresztą buzi począć. Kolejną rzeczą, która mi bardzo przypadła do gustu, słuchajcie, jest to z firmy co wiesz? Z firmy Pure. Umlaut tam jest. Jest to korektor w kolorze light i jest to korektor, zobaczmy, czy uda nam się zesłoczować, ale pewnie nic z tego nie wyjdzie. Jest to korektor, który ma za zadanie nie tylko ukryć nasze niedoskonałości, ale również je leczyć. Korektor zawiera w swoim składzie, niech no spojrzę do mojej ściągi. Jest to lekka formuła korektora, która pomaga zatuszować czarne oraz zmiany trądzikowe, zaczerwienienia. Jego unikalna formuła pozbawiona parabenów oraz zblendowany retinol i ceramidy oraz kwas salicylowy powoduje, że walczy to z trądzikiem. Czyli jeżeli sobie na jakieś nasze wykwity, wyskoczenia różne dziwne na twarzy, ja chociaż jak nie wiem, czy widzicie, czy nie widzicie, stara, stara jestem, a buzia jak u nastolatki ostatnio. Myślę, że to ma związek akurat z dietą, że zmieniłam, więc mi wszystko wysypuje. Więc dla mnie to w tym momencie jest bomba, bardzo mi się przyda. Czy będzie leczyło moje niedoskonałości? Zobaczymy, dam Wam znać później. Ale generalnie fajnie, bo on jest bardzo, wiecie co, bardzo taki masełkowaty i naprawdę dobrze kryje. Już go testowałam. Którą chciałam Wam pokazać, jest to Saint-Tropez i to jest Instant Tan Gloss. Troszeczkę się zastanawiałam nad, że tak powiem, przydatnością tego produktu, ponieważ no Instant Tan, czyli, że tak powiem, natychmiastowa opalenizna, wszystko fajnie, wszystko spoko. Natomiast widzimy, to ma taki ciemny kolorek. A, nie pokazałam Wam. A, pokażę Wam później w przebitkach. Jak widzimy, ma taki ciemny kolorek, ale jeżeli to rozsmarujemy, To kompletnie nic nie widać. W ogóle tej skóry nie brązowi, tylko robi się taki, jakbyśmy się posmarowały olejem albo olejką. Widzicie, taki tłusty film się tworzy na skórze. Mimo że on nie jest tłusty w użyciu, to jednak ja Wam powiem, że po wieczornym prysznicu, jak się wysmaruję swoimi balsamami, jak się zabalsamuje, jak mumia na noc, to właśnie mam taki sam identyczny efekt na skórze. Nie wiem, może to będzie bardzo fajnie wyglądało na opalonej skórze latem, że ona będzie się tak błyskać, można sobie tutaj dekolt wymaziać, czy nóżki, żeby się ładnie błyskało. Nie daje to jednak żadnej opalenizny, chyba że ja tego za mało stosuję, próbuję, bo jeszcze nie stosowałam na sobie, tylko na ręce. Zaraz sprawdźmy, co tutaj napisali w tej magicznej gazetuni o tym. Że to jest produkt finishing, czyli wiecie, no końcowy. <clears throat> Pochodzi z londyńskich wybiegów mody. Jest w tym roku najbardziej, że tak powiem, modnym produktem. Super! Mam najbardziej modny produkt w tym roku. Po prostu moja ekscytacja sięga w tym momencie zenitu. Aha, to ma powodować, że nasza opalenizna będzie bardziej, że tak powiem, jebitna i wzmocni się kolor i będzie się shine. Shine, shine, shine. No i fajnie. No, czyli tak jak mówiłam, jeżeli chcecie mieć najbardziej modny produkt prosto z londyńskiego wybiegu, no to to wygląda tak. Natomiast jeżeli chcecie udawać, że macie ten produkt, wysmarujcie się oliwą z oliwek i wyjdzie na to samo. Kolejną rzeczą, którą znalazłam w pudełeczku, nigdy tego nie umiem przeczytać tej nazwy, więc mi bardzo wybaczcie. Jest to jakiś winny, czego on jest winny? Jest to nawilżający krem 3 w 1. Teraz są modne te produkty 100 w 1, nie? 3 w 1 i słuchajcie, jest to lekki krem, który ma nawilżać naszą skórę, powodować, że będzie ona naturalnie healthy glow. Znowu glow. Zawiera jakieś unikalne pollution, no co? No to, co jest na dworze z samochodów i w ogóle te wszystkie paskudne składniki, które tam nam wnikają w skórę, czyli on ma nas chronić przed tym, ma powodować, że nasza skóra będzie czysta i będzie Clean and clear, prawie jak ten na pryszcze. Powodować, że zatrzymuje starzenie. Generalnie, no zobaczymy. Na razie nie będę go używać, bo mamy jeszcze troszeczkę otwartych kremów, więc poczeka sobie w kolejeczce do wszystkich rodzajów skóry. Wiecie co, ja osobiście uważam, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Absolutnie nie mówię, że ten krem jest do niczego. Jeżeli mieliście do czynienia z tym kremem, bądź z tą firmą, bo ja miałam chyba od nich tylko krem do rąk, no to tak sobie o kant dupy obić. Krem jak krem. No ale jeżeli mieliście do czynienia z tym kremem albo z tą firmą, dajcie mi znać, czy jest warty w ogóle zainteresowania. I ostatnią, kolejną już rzeczą, którą znajdziemy w naszym pudełeczku, jest Skin Chemist London, czyli znowu London, 24 godziny Aqua Repair Serum, czyli jest to serum do buźki, które ma nam nawilżać skórę i nawadniać. Czy coś jeszcze oprócz tego jest w naszej magicznej gazetce? Już patrzę i widzę, właściwie to nie widzę, jest. 24 godziny ma nam nawilżać skórę. Jest bardzo bogaty w witaminy i antyoksydanty, które działają świetnie na zdrowie skóry. Wzbogaca naturalną, no, że nam nie opada twarz do kolan. Oraz stymuluje odnowę, żeby skóra była gładsza, jaśniejsza. I jest do wszelkie rodzaje. Ja przepraszam, że ja tak się męczę z tą gazetką, jakbym w życiu czytać nie potrafiła, ale ja, że tak powiem, na bieżąco tłumaczę z angielskiego i jeszcze nawet nie zaglądałam, nie czytałam, co to ma być, więc to jest takie no, no. Boże, jak mi dzisiaj idzie się wysławianie. W każdym razie to już jest nasz ostatni produkt. I co? I tak wygląda właśnie pudełeczko. Mamy dwie maseczki. Dwie maseczki, jedną do włosów, jedną pod oczy. Mamy dwa kremy magiczne i jeden błyszczący. Plus do tego mamy korektor. I powiem Wam, że z korektora jestem najbardziej zadowolona i na pewno go będę używać. Na maskę do włosów chętnie przetestuję, jeżeli znajdę kiedyś czas, może za 5 lat, kiedy będę mogła w spokoju umyć włosy bez dzieci dobijających się do łazienki. Kremy. Kremy na razie pójdą sobie na półeczkę i się głęboko nad nimi zastanowię, czy je będę używać, bo ja na razie przeszłam, że tak powiem, na minimalizm, jeżeli chodzi o pielęgnację, bo założyłam, że im więcej... Słyszycie?
Ja wiem, że to nie na temat, ale ja mam ptaka w kominie. Jakkolwiek by to dziwnie nie brzmiało, ale tam z góry jest taka rura. Jak zbliża się wiosna, to przynajmniej ze 3 ptaki lądują mi w kominie. Słyszycie? Widzicie, jakie to jest przerażające, jak na przykład w nocy tak skrobię. Ja muszę poczekać, aż przyjdzie Rafał, odklei rurę i tego ptaka uwolni. Potem będziemy go łapać po domu, żeby go wypuścić na dwór. Mówię Wam. Dobra, nieważne, to nie a propos pudełka. Także o, tak wygląda właśnie pudełeczko. Czy jestem z niego zadowolona? 50-50, korektor na pewno mi się przyda. Teraz niedługo jadę za miesiąc do Portugalii, więc sobie wykorzystam, chociaż nie wiem, czy ja chcę się świecić jak psu jajca na wiosnę. No, kremy, zobaczymy. Powiem Wam, że moje uczucia są takie trochę mieszane odnośnie tego. Gazetka, powiem Wam, że jeszcze nie przejrzałam tamtej poprzedniej gazetki, co przyszła gazetka gruba jak Biblia i powiem Wam, że tak naprawdę to reklama na reklamie, nic ciekawego tutaj nie ma. Dlatego ja nie kupuję też gazet. Dobra, tak by wyglądało właśnie pudełeczko z Look Fantastic. Mimo że nie jestem z niego tak do końca zadowolona, nie rezygnuję. Nagrywamy tutaj, proszę o ciszę. Nie rezygnuję jeszcze z subskrypcji, myślę, że jeszcze ze dwa pudełeczka zamówię, żeby zobaczyć, czy będą mi się one... Dobra, słuchajcie, kończę, bo ten ptak mnie po prostu, że tak powiem, rozdekoncentrowuje. Nie wiem, czy jest takie słowo, ale ja go właśnie wymyśliłam. Yeah. Dobrze, żegnam się z Wami bardzo serdecznie, dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy Wy subskrybujecie jakieś pudełka, czy Wam się podoba pudełko i czy macie któryś z tych produktów, bądź chciałybyście jakiś z tych produktów przetestować. Dobra, idę. Trzymajcie się, na razie, pa!